Cześć, ja jestem Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Potęgi Obrazu. Zarówno w tym, jak i w kolejnym odcinku przejdziemy przez proces projektowania postaci. Od czego zacząć i jakich metod użyć, aby finalnie postać była ciekawa i przyciągająca uwagę odbiorcy? Mamy z Potęgą Obrazu dla Was pewien schemat, który mam nadzieję ułatwi ten proces i sprawi, że projektowanie nabierze nowego, inspirującego wymiaru. Jak zacząć projektowanie postaci? Kiedy mamy do czynienia z postacią, którą widzimy pierwszy raz w życiu, czy to w rzeczywistości, w grze, w komiksie czy animacji, nasz mózg odczytuje jej wizerunek w odpowiedni sposób, żeby jak najszybciej zdobyć pełnię informacji i zbudować pierwsze wrażenie. Czasami może być ono mylne, jednak zawsze nasz umysł dąży do zbudowania pełnej postaci. Najpierw dostrzegamy wygląd postaci, to jaką ma budowę ciała i dynamikę ruchu. Następnie odbieramy jej atrybuty, czyli rzeczy, które ma ze sobą. Kolejno widząc postać z jakimiś przedmiotami, wyobrażamy sobie, że potrafi się ona nimi posługiwać, stąd zaczynamy budować umiejętności i cechy tej postaci. Na koniec, sumując to wszystko, tworzymy sobie pewien model osobowości. Aby lepiej zobrazować schemat, wyobraźmy sobie, że lądujemy na wyspie. Idziemy plażą w kierunku dżungli. Z pomiędzy drzew wybiega na nas goły facet i szybko nas mija. Byliśmy zajęci swoimi myślami, więc ledwo go zauważyliśmy. Po chwili zza krzaków wybiega druga postać. Widzimy, że jest dość niska i bardzo szybko biegnie. Widzimy, że ma włócznie w dłoni, strój ze skór zwierząt i kościane ozdoby. Podejrzewamy, że skoro ten człowiek posiada broń, to pewnie jest jakiegoś rodzaju wojownikiem i potrafi walczyć. W końcu dostrzegamy szeroki uśmiech na jego twarzy, kiedy nas mija. Nie było na jego twarzy agresji czy złości, tylko radość. Wnioskujemy więc, że jest to pogodny i szczęśliwy tubylec. Tylko dlaczego taki zadowolony goni gołego faceta po plaży? Podczas projektowania musimy wykonać odwrotną pracę do tej, która została zrobiona podczas postrzegania. Bardzo dobrą praktyką jest to, aby zacząć od osobowości projektowanej postaci. Należy zastanowić się, jaka ona jest, co lubi, czego się boi, jakie ma usposobienie. Następnie zastanawiamy się nad jego umiejętnościami. Co nasz bohater potrafi, w czym jest dobry, może jest w czymś wybitny, czym się zajmuje, z czego żyje.
Zaczynamy to wszystko spisywać. Kolejna rzecz to atrybuty, czyli przedmioty, które nasza postać aktualnie ma ze sobą. To może być miecz, blaster, torba na laptopa i tak dalej. Warto, żeby jeden atrybut uczynić głównym, a resztę dodatkowymi. Ten główny powinien być największy i najważniejszy dla postaci. Dopiero kiedy mamy to wszystko spisane i zaplanowane, zastanawiamy się nad tym, jaki wygląd będzie pasował do tego, co już wykombinowaliśmy. Spisujemy, jakiej budowy jest nasz bohater i jak się porusza. Mając powyższe dane, dopiero przystępujemy do szkicowania. Postać, którą będziemy projektować, to szczurołap. To, co o nim wiemy, to to, że jest to były żołnierz. Po wojnie nie miał zajęcia, więc zatrudnił się jako szczurołap. Jest teraz w wieku około 30 lat. Ma psa, który mu towarzyszy. Jest niezwykle bystry i pracowity. Ma także pociąg do alkoholu. Niekiedy zdarzyło mu się uciekać przed kultystami w kanałach, ale on raczej nie szuka przygód czy zwady. Tworzymy teraz serię szkiców, poszukując odpowiedniej pozy. Najlepiej z uwzględnieniem głównego atrybutu. W tym przypadku będzie to zmechanizowana pułapka na szczury. W obecnej fazie nie skupiamy się na pełnym designie w każdej z póz. Zajmiemy się tym później. Tutaj kluczowe jest znalezienie pozy, która będzie spójna z osobowością i historią postaci. Oczywiście projektując postać, która ma być zwinna, szybka i łatwo przeciskać się w ciasnych miejscach, nie będziemy szukać masywnej, muskularnej sylwetki. I na odwrót, projektując postapokaliptycznego wojownika z toną żelastwa na sobie, raczej wątła i mizerna postawa nie sprawdzi się zbyt dobrze. Poszukajmy różnorodności w szkicach, obejmując zarówno pozy statyczne, jak i dynamiczne. Celujemy stworzenie kilkunastu, a najlepiej około 30-40 różnych póz. To nie tylko doskonały początek na oswojenie się z postacią i poszukanie jej charakterystycznego stylu bycia, ale też świetny sposób na rozgrzanie ręki i zwyczajne rozrysowanie się. Kiedy już wybierzemy odpowiednią pozę, możemy zacząć ją ubierać. Nie ograniczajmy się do jednego projektu. Poszukajmy różnych opcji, różnych rozwiązań. Optymalnie przygotowanie 3 szkiców powinno rozwinąć temat.
Zaczynając projektować design, zastanówmy się ogólnie, jaki ten strój powinien być. Myślę, że dla każdego nazwa profesji szczurołap przywołuje podobne skojarzenia. Parszywa, brudna robota. Strój powinien być z pewnością wygodny i funkcjonalny, też zabudowany. Przydadzą się torby, dodatkowe kieszenie, pasy na wszelkiego rodzaju trutki. Nie zapominajmy również o podkreśleniu indywidualnych cech i atrybutów, które nawiązują bezpośrednio do charakteru i osobowości postaci. W przypadku naszego łowcy dodanie butelki wina może odnieść się do jego słabości, podkreślając zarówno jego wyrafinowany gust, jak i oznaki traumy. Podobnie zwracając uwagę na szczegóły, takie jak krótko ostrzyżone włosy czy blizny, możemy symbolicznie odnieść się do niezbyt kolorowej przeszłości. Szczury to zwierzęta inteligentne i świetnie przystosowane do przetrwania. Chyba nie trzeba tutaj nikogo do tego przekonywać. Ich inteligencja objawia się między innymi w podejściu do nieznanych sytuacji. Gdy stado szczurów napotka coś nieznanego, aktywują się tak zwane szperacze. To kilka szczurów, które wyłaniają się z grupy, aby zbadać nową rzeczywistość. Jeśli chodzi o jedzenie, szperacze próbują pokarmu, podczas gdy reszta stada cierpliwie czeka na efekt. Jeżeli szperaczom nic się nie dzieje, pozostałe szczury dołączają do posiłku. W przypadku, gdy szperacze giną, stado dowiaduje się, że pokarm jest niebezpieczny. Przyroda, jak widać, bywa okrutna.
Z tego powodu doświadczony szczurołap zdaje sobie sprawę, że używanie trutki do zwalczania szczurów nie jest skutecznym rozwiązaniem, ponieważ trutka zabiłaby jedynie szperaczy. Doświadczony łowca szczurów stosuje bardziej wyszukaną strategię, prezentując szczurom atrakcyjne jedzenie jako przynętę. Dopiero potem, gdy szperacze zakończą testowanie nowego pokarmu, a reszta stada zaakceptuje go jako bezpieczne, zastępuje jedzenie trutką. Mechanizm ten z pierwotną nieufnością stada, która przechodzi w całkowitą akceptację, gdy tylko szperacze nie doświadczą negatywnych skutków nieznanego, jest na tyle silny, że jeśli coś nieznane zostanie zaakceptowane jako dobre, szczury bez wahania spożyją trutkę, nawet w obliczu umierających pobratymców. Właśnie takie smaczki czy sposoby działania warto wcześniej prześledzić. Im większy research zrobimy, tym mocniej wejdziemy w postać. Gdy tworzymy design, warto, aby na postaci działo się wiele. Pamiętajmy, że concept art nie przepada za minimalizmem. Tutaj obraz przewodzi. Komunikujemy się z odbiorcą właśnie poprzez obrazy. Opowiadamy historię za pomocą atrybutów, ubioru i wszelkiego rodzaju dodatków.
Z poprzednio wybranej wersji przejdźmy teraz do czystego szkicu. W tym miejscu skupię się na detalach, starając się wyciągnąć i uwypuklić każdy z nich. Poprzedni szkic pozostawiam na warstwie poniżej i zmniejszam jej widoczność, tak aby jedynie lekko widzieć poprzedni zarys i na tej bazie tworzyć już czysty szkic szczurołapa. Nasz szczurołap to były wojskowy. Myślę, że tutaj dobrym elementem będzie dodanie mu drobnego atrybutu w postaci papierosa. To co ważne, to to, aby twarz była jakaś, aby coś wyrażała. Nasza postać ma czworonożnego kompana, więc warto nawiązać interakcję, na przykład spojrzeniem, tak aby całość tworzyła spójny koncept. Dodanie takich elementów jak poparzenia, blizny, zadrapania wzbogacają projekt postaci o dodatkową opowieść, narrację, więc zawsze warto się zastanowić nad przeszłością, co można wykorzystać dodatkowo.
Wszelkiego rodzaju fiolki z trutkami, torby, sakwy na dodatkowe przynęty ładnie urozmaicają design i są praktyczne. Wiemy, że nasza postać ma słabość do alkoholu, być może wynikającą z trudnej przeszłości. Dlatego też w celu podkreślenia tego wyszczególnionego elementu umieścimy mu piersiówkę i butelkę wina za pasem. Przemierzanie ciemnych, brudnych zakamarków czy kanałów z pewnością nie należy do najprzyjemniejszych zajęć. Dlatego warto zadbać o praktyczne elementy, takie jak lampa, tutaj akurat w nawiązaniu do lampy wojskowej, czy sznur, które znacznie ułatwią tą niełatwą robotę.
Wysokie, nieprzemakalne buty stanowią ważny element wyposażenia, dodając nie tylko komfort, ale przede wszystkim działając jako skuteczna bariera przed wilgocią i zimnem. To niezwykle istotne, zwłaszcza podczas przemierzania trudnego, wilgotnego terenu. Grube rękawice natomiast pełnią funkcję ochronną, zapewniając izolację termiczną i zabezpieczając dłonie przed zimnem, wiatrem czy ewentualnymi urazami, nie tylko ze strony szkodników. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju mechanizmy, bronie, maszyny, warto kierować się zasadą 30 do 70, co oznacza, że powinniśmy korzystać w 70% z istniejącej wiedzy i wzorców oraz pozostawić 30% na eksperymentowanie i wprowadzanie czegoś zupełnie oryginalnego. Dążmy do oryginalności, ale nie zapominajmy o solidnej bazie w tym, co już istnieje. Dzięki temu zachowamy równowagę między sprawdzonymi rozwiązaniami a kreatywnością, tworząc projekty, które są zarówno stabilne, jak i inspirujące. Istotne jest, aby to, co projektujemy, nie oddalało się zbytnio od realiów i krążyło gdzieś w innej czasoprzestrzeni. Chociaż w niektórych przypadkach odstępstwa od tego założenia mogą być pożądane, w ogólnym sensie ważne jest, aby nasze projekty miały formę, która przynajmniej sugeruje, że mogłyby istnieć i funkcjonować w rzeczywistym świecie. To z pewnością doda realizmu i wiarygodności do projektu. Nie zapominajmy o naszym wiernym czworonożnym przyjacielu. Duet może być podkreślony różnie, na przykład przez harmonię kolorystyczną, ale także przez dodatki, takie jak właśnie sakwy sugerujące nie tylko obecność towarzysza, ale również jego pomoc w codziennych zadaniach. Zdecydowałam się także dodać mały element przy obroży, powtórzony już wcześniej w pierścieniu na palcu szczurołapa, co dodatkowo podkreśla więź między nimi.
Mamy więc gotowy, czysty szkic do projektu Szczurołapa. Mam nadzieję, że chociaż trochę zainspirowałam Was do stworzenia własnych postaci z historią i narracją w tle. Tak więc zachęcam do polubienia kanału i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco nie tylko z odcinkami, ale także uczestniczyć na żywo w sekcji live. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia! Twoją pasją są gry komputerowe, filmy czy animacja? Możesz przekuć to marzenie w pracę. Tworzymy wymagające kursy internetowe z codziennym wsparciem instruktorów oraz pomocną, zaangażowaną społecznością. Potegaobrazu.pl. Dołącz do nas!